Siemano widzowie, z tej strony JasiekPrzyjaciel. Chciałem powiedzieć, że to będzie finałowy odcinek na temat Maxa, w którym budowali Aldi. Właśnie się tam zbliżamy. Zobaczymy, co tam się pozmieniało, jak to wszystko wygląda. Bo jest wielkie otwarcie. W końcu się doczekaliśmy. Prawie 2 lata. Brakowało miesiąca, żeby to były 2 lata. I w końcu się doczekaliśmy otwarcia Aldi. Przez te 2 lata, bo 2 lata temu nagrałem odcinek na temat jako historia Maxa. Nawet nie wiedziałem, jaki to sklep będzie, to był wtedy opuszczony Carrefour. I tak czekałem tyle, ale w końcu się udało. Tam jest nawet logo Aldi. O, tutaj się chodnik pozmieniał. Tylko tak, bo fachowcy jeszcze nie skończyli tutaj wszystkiego. Patrzcie, co tutaj jest. To nie jest skończone. Na pewno parking się zmienił na 100%. Tam o, zrezygnowali z drzwi suwanych. Jakieś postawili normalne. Tutaj też git zrobiony. Będzie jakieś przejście. A właśnie, zamurowali tam drzwi do Aldi. Przecież zamienili jakby przód z tyłem. Patrzcie. Tam też coś będzie. Możliwe, że na górze zrobią restaurację, ale to jeszcze nie jest do końca pewne. Idziemy do Aldi. Tak by jesteśmy w Aldi. Wyjście takie normalne, wiele razy stąd korzystałem. A tutaj było tak główne wyjście, które zostało zamurowane, nawet śladu nie ma. Że tutaj, gdzie są te lodówki z jedzeniem, to tutaj były wszędzie wejście do małych sklepików, a tam dalej była winda, tylko tutaj też ścianę wstawili, bo to było wejście do takiego sklepu AGD. Pamiętacie? Zobaczcie sobie.
Już zobaczyliście, to może tylko stwierdzić, że przód zamienili z tyłem. Choć tutaj jest tyle ludzi, że nie tak łatwo nagrywać, bo niektórzy nie chcą po prostu być nagrywani, ale nie da się zrobić, żeby wszyscy nie byli. O. Różne produkty firmy Aldi i nie tylko. Powiem tyle, że Aldi jest podobny bardzo do Biedronki, bo to jest z tego samego kraju sklep z Niemiec. Czy przeceny wielkie powinny być? Ja teraz nagrywam dzień po otwarciu. Z tego względu, że wczoraj było tyle ludzi, że nie dało się w ogóle nagrywać, ale były wielkie obniżki. No jeszcze zostały na przykład te lody jakieś po 15 zł. O, Grycan znane lody, które kosztują 25. To jednak troszeczkę są jeszcze przeceny. Jakaś piłeczka w miejscu, w którym nie powinno być. Bardzo fajny sklep, tylko teraz też trochę dużo ludzi, ale nie tyle co wczoraj, bo otwarcie było 28, a dziś jest 29, więc jeszcze trochę przecen zostało. Tu może nie, ale w niektórych miejscach nawet podobne do Lidla. Chyba wychodzimy stąd, bo za dużo ludzi tutaj. Tutaj jeszcze coś nie pokończyli za bardzo. Ale jeszcze tam, gdzie była ta ściana jakby postawiona, są drzwi zamurowane. O, albo ludzie, albo samochody, wszędzie ktoś jest. Tutaj ewentualnie mniej, ale no, nie zawsze. O, tam chyba się nic nie zmieniło podczas gdy pokazywałem. Zobaczymy, co tam jest. O, tam na ciężarówki z dostawą wejście. W styczniu robiłem vloga na ten temat, to jeszcze były stare ściany i wszystko. I co mówiłem w styczniu, że oczywiście będzie filmik, jak już tu będzie Aldi. Wtedy jeszcze myślałem, że będzie Auchan, więc zobaczcie. Niedługo są ferie, znaczy to zależy od województwa. Na przykład u mnie są już za tydzień ferie się zaczynają, więc w ferie może przyjdę, zajrzę, to zobaczę, co zrobili. Czyli jakoś za tydzień będzie czas wtedy. Oczywiście też będzie filmik, jak już będzie Auchan czy jakiś sklep, a nie, a raczej Auchan, będzie filmik, jak to wygląda, co tu się pozmienia. Nasze filmiki, przygody w Maxie już powoli dobiegają końca. Ja wam bardzo dziękuję za te 2 lata oglądania. Zaczęło się aż od historii Maxa do otwarcia właśnie Aldi w dzisiejszym dniu. Dokładnie wczoraj, ale nagrywam dzisiaj, tak jak już mówiłem, ze względu na ilość ludzi, że się nie dało. Czyli dziękuję jeszcze raz za te 2 lata, aż od historii Maxa do tego odcinka. Jeszcze sobie zobaczcie zdjęcia Aldi całego Maxa. Już się z wami żegnam, no to witam.
Where did the time go? Running scared for so many years, and now I'm here.